Hej, cześć, witajcie na moim kanale, jestem Daniel. Zapraszam do kolejnego odcinka z Robloxa. Dzisiaj gramy w grę o nazwie Nuke Simulator. Tak, Nuke Simulator. Pamiętajcie dać łapkę w górę i subskrypcję. No i zapraszam Was do gry. Ogólnie, <clears throat> jak pierwszy raz dołączyłem do tej gry, to pierwsza rzecz, jaką mi się skojarzyła ta gra, to było z kiedyś, nie wiem, czy może znacie, Unboxing Simulator. Z tym się właśnie skojarzyło. Zobaczmy, on to fajne to. Tylko pozwólcie, że trochę ściszę to, trochę to ściszę. Ja nie ściszę tego tu. A tu już mam napisane, nie. No dobra, tak zostawmy w takim razie. <clears throat> Ja nie mogę jeździć na rokecie. To jest 250 kosztuje. Robuxów oczywiście. Ogólnie jakbyście się pytali, dlaczego już na początku miałem tyle pieniędzy, to odpowiedź jest taka. Gdy dołączyłem do gry, miałem jakieś koło fortuny i nie mogłem go wyłączyć, więc musiałem spinować i dostałem właśnie jakieś tam boosty. Dobra. I naprawdę ja wziąłem właśnie tu najlepszą rakietę. Ja się zastanawiam, czy właśnie wybieranie na początku gry, wybieranie rakiety ma jakieś znaczenie. Nie mam pojęcia. Dobra, otwórzmy sobie te dwie takie. O te. Zobaczmy, może to coś fajnego. Death Bomb. I teraz dostanę kolejną Death Bombę. Super. I są prawie w ogóle nie lepsze od moich tych. No dobra, no. Z tego się na dużo zarabia. No ale tu... Jeśli mam być szczery, ta gra jest strasznie głośna. Darmowy autofarm, spoko. Ale ja nie chcę na razie tego włączać. Oj, będę musiał ściszyć to. Ściszę to dla was, bo to dla mnie strasznie głośne. Chociaż sam też to ściszę troszkę. Zobaczmy. Dobra, tak dla mnie jest chyba idealnie. Zobaczę, czy dla was będzie to głośne, czy nie.
Stać na kolejną krainę. Ale to wiecie co, ja myślę, że za chwilę sobie ją kupimy. Bo pewnie jak ją kupię, to będzie to wyglądało w taki sposób, że nie będę w stanie nic zrobić, ponieważ mam zbyt słabe rakiety. Więc zanim tam kupię kolejną krainę, to po prostu chciałbym mieć jakieś już dobre rakietki, nie? A widzę, że to jest tak jak w Pet Simulator X, nie? Że są tutaj też złote rakiety. Zobaczcie, ile one kosztują. Dobra, 15K. Kupmy sobie taką jedną. Bo nas stać. Niech coś jakaś fajna rakieta mi padnie. No i dostałem taką zwykłą Death Bomb. 57. No dobra, może być. To pozbierajmy sobie jeszcze troszkę pieniędzy. Jak zastanawiam się, czy te skrzynki opłaca się otwierać. Nie wiem co... Zobaczmy tą skrzynkę. Free reward? O to. A. Ile pieniędzy dostałem. Ale co jak co, granat wygląda bardzo dobrze. Ja wam ją polecam. Fajnie wygląda. To jest anime event jakiś. Ja będę w stanie zgadnąć, co z jakiego to jest anime, bo ja oglądałem nawet. To mi wygląda na Boku no Hero Academia, to jest Naruto na pewno. To nie jestem pewien. To mi wygląda na Bleacha, a to też nie mam pojęcia. A ta ręka to wygląda mi na One Punch Mana. Dobra, kupię sobie te dwie takie kapsuły z bombami. Jesteśmy... Co ja mam? Ja naprawdę nie mam szczęścia. Czy po prostu to jest takie rzadkie, czy ja nie mam szczęścia? To jest Crazy Bomb dostałem. Dobra, jeszcze kupmy sobie takie dwie rakiety i możemy sobie iść. A tak więc co to jest? Jakieś Trading Plaza. To jest dosłownie jak Pet Simulator X, tylko że z nukami. Mam nadzieję, że nie będziecie mnie wyzywać w komentarzach, że gram coś takiego. Ale jeśli mam być szczery, to mi się bardziej to podoba niż Pet Simulator X, ale też muszę powiedzieć, że Pet Simulatora X też nie lubię. Nie lubię grać go. Jeśli po prostu chcecie mieć filmy z Pet Simulatora, to polecam wam pójść do kanału Stone'a. Pewnie już go oglądacie. Dostałem kolejną Crazy Bomb. Dobra, jest fajnie, spoczko. W ogóle to jest jakiś reward chest climb, nie zauważyłem. No to idealnie stać na kolejną na kolejne ten, jajko. Dostajemy coś lepszego? Nie, cały czas Death Bomb i Crazy Bomb dostajemy. Dobra, pozbieramy sobie teraz na kolejną krainkę.
To są jakieś czołgi, co? Wyobraźcie sobie, że jesteście sobie w czołgu i nagle kilka nuków na was idzie. To byście zrobili, jaka reakcja byłaby wasza? Dobra, stodołę sobie zniszczymy i możemy kupić kolejną krainę. Ja jedę na ten czołg. Ale fajna animacja. Nie przyjrzałem się jej za bardzo, ale tylko dlatego, że od razu wyruszyłem na czołg. Co to jest? Mogę tu się ulepszać. Ała! Dobra, ten czołg jest zbyt mocny na mnie. Nie, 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 nie. Szalony ten czołg. To jest jakiś boss, wygląda na to i umarłem. Jasne. Ile kosztują tu w ogóle te jajka? Okej. Czyli jedno kosztuje 15k. Jasne, idzie pozbierać. Okej, muszę znaleźć 25, odkryć 25 różnych rodzajów nuków i będę mógł założyć kolejnego nuka. Spoko. Zastanawiam się, gdzie najlepiej farmić, ale chyba tutaj. Ale nie wiem. Na razie pójdźmy sobie jeszcze raz tam. Tym razem będę uważał na ten czołg. Samochód sobie zniszczymy. Teraz rozwalmy sobie to dźwig. Demolka. Kolejny dźwig sobie zniszczymy. I kolejny. Dostałem coin boosta. Jasne. O, kolejny level dostałem, tak. Nie wiem, co robią te rangi. Chyba nic. I teleport odblokowaliśmy. To ten auto open. Auto open. Okej. Dziękuję. Prezenty. Coś nic fajnego jest? Nie. Dobra, no nuke szyba sobie przeczytałem. Chodźmy. <clears throat> Dobra, free reward sobie szybko odblokuję. Gdzie jest? Tutaj, dobra, jestem ślepy.
Można kupić to, albo kupimy te kilka. Kupuję te kilka. Czy mogę kupić 3? Nie, nie mogę kupić 3. Szkoda. Dostajemy coś lepszego niż common. Nie, ta gra zdecydowanie nie lubi. <laughs> O! Dostaliśmy coś lepszego niż common. No i to kolejny common. Są dobre te rakiety? No i oczywiście, że są dobre. Tylko że ta i tak jedna jest gorsza. Jasne. Tak w ogóle co to jest? Jakieś questy? Czekajcie, pogadajmy. Jasne, mogę pomóc. Gdzieś... O, właśnie to mi się pojawiło wcześniej. Ja dostałem te lag boosts. A dobra. I jest mi może pokazany... A tu jest current quest. Dobra, wiecie co? Widzimy się, jak skończę tego questa i zobaczymy, co jest w tej całej świątyni, więc... Dobra, widzowie, został nam ostatni prezent, który tutaj właśnie się zrespił, więc zniszczmy go i skończyliśmy questa. Chodź, wróćmy do niego. Co tu się pojawiło? Aha. Czyli od niego dostajemy jakieś różne questy i potem coś tutaj odblokowujemy. Co ja tutaj odblokowałem? Część jakiejś rakiety. Aha. <clears throat> Wiecie co, nie chcę się tak robić. Dobra. Ogólnie dzisiaj po drodze, jak to wszystko robiłem, patrzcie, ile pieniędzy zbierałem. Więc chodźmy sobie potwierajmy te niuki. To chyba się najbardziej opłaca, póki co. V2 Big Boy. Kolejny V2 Big Boy. Kolejny. No i kolejny. Szczerze mówiąc, wątpię, żebym coś dostał fajnego. O, dostałem Mavericka. Jakoś dużo to nie jest. Equip best. Muszę próbować jakiś shiny zrobić. O, na przykład o te shiny można zrobić. Udało się zrobić shiny. Uda się shiny? Nie.
Czekaj, ile ja korzystam? Ja korzystam z tych trzech najlepszych. No to korzystajmy z tych trzech najgorszych. Uda się? Nie. Możemy spróbować pójść i pokonać czołg. Dawajcie, zniszczmy sobie ten czołg. Razem zniszczmy go. I zobaczmy, co dostaniemy. Mało dostaliśmy za pokonanie czołgu. Kolejną rangę mamy. Dobra. Zniszczmy sobie to. Tak, coś, to shopy, open. Wiecie co? Ja chcę to zrobić, ja chcę to sprawdzić. Za 200 tysięcy gemów. Aha. No spoko. Wiecie co, to idzie bardzo wolno, więc ja zrobię cięcie i widzimy się po prostu. Będę się tradował z innymi ludźmi i postaram się zdobyć coś fajnego, więc widzimy się, jak coś zdobędę. Witam z powrotem i ten gość, on mu bardzo zawdzięczał, dał mi te właśnie rakiety. Może 150 mocy. Te dwie rakiety są z tego, nie, jak widzicie. Dostałem to, to i jeszcze z czegoś dostałem tą Pyrodog, nie wiem z czego. Wkrótce będziemy w stanie zobaczyć, z czego to jest. I patrzcie, jakie jest OP. Możemy teraz pójść na czołg i go pokonać bez problemu. Chodź tu, czołgu. Gdzie... Naprawdę z bossów są jakieś nagrody? Dostaliśmy dwie rzeczy z tego bossa. Dawajcie, pokonujemy go jeszcze raz. Możemy teraz sobie zniszczyć to.
Ale pieniędzy teraz z tego jest, widzicie to? Chodźcie kupić sobie kolejną krainkę. Kolejna kosztuje 300k. Jest tutaj może jakiś boss? Chyba nie ma. I teraz to można zarabiać te pieniądze. O. Kupmy sobie teraz pustynię. Mam nadzieję, że będzie to jakiś boss fajny. Ale chyba go tu nie ma. Ale to bossa żadnego nie ma. W ogóle od kiedy ja... Skąd ja zdobyłem tyle gemów? Ja mogę teraz sobie kupić wszystkie te mapki. W sensie portal do nich. Chodźmy, wróćmy sobie do City i pokonajmy znowu ten czołg. Smart Nuke jakiś. <clears throat> Ja go sobie pokonuję, ponieważ z niego jest ten, dostaje się różne ten, właśnie nuki, a przez to, że będę miał nuki i tak dalej, te w indeksie, to wiecie, będę mógł założyć więcej ich, dlatego mi się wydaje, że pokonywanie tego czołgu w kółko jest bardzo dobre. A widzę, że teraz dostaję same boosty. Pomogłem mu wyjść stąd. Death Bomb. Na przykład takiego już nie miałem. Jestem jeszcze Tigera jakiegoś. Różne rzeczy dostaje się. O, free reward. Odbierzmy to. Ale zginąłem. City. Gdzie jest czołg? Tam. Idź po niego.
Dobra, idź po ten czołg jeszcze raz. Kolejny dev bomb jakiś. Jakiś lucky boost, luck boost. Tak, szybko sobie sprawdzić. Shop, boosty. Mamy coin boosta, damage boosta, luck boosta i crazy luck boosta. Użyjmy sobie damage boosta i tego boosta. I teraz tak. Czołg. Powinien teraz wziąć hita, nie? Tak jest. I już mi się zwróciły te boosty. To jest piękne. A coś chce mi jeszcze dać? Co takiego? O! Dał mi jeszcze kolejnego. Teraz bijemy 100K. Tak po prostu. Dragonfly. Mnie zastanawia, czy my po prostu nie dostajemy tych rakiet za rangę. Nie, raczej nie. Dobra, ale chodźmy do... Czekaj, zniszczmy ten czołg szybko. Nic ciekawego nie było z niego. Ej, bo ja przecież tam tyle gemów, nie? To chodźmy sobie, ulepszmy się. Player upgrade. Co my tu mamy? More gems. Okej. <clears throat> Dragonfly. Dobra, chodźmy do swojej najlepszej do desert. I tutaj się farmimy. Pieniądze tutaj się dużo dostaje i tak dalej. Dobra, możemy kupić już plażę. Nawet nie zauważyłem kiedy. To jest Rainbow Machine. A jest może jakiś boss? Chyba nie, ale jest kraina za 10 milionów kolejna. Oczywiście, że nią zbieramy. Strasznie szybko to idzie.
W ogóle zauważyłem coś. Chodźmy do... To możemy sobie kupić, ale chodźmy do Nuke Shopa. I kupmy sobie to. Co dostaniemy? Pewnie common. Właśnie. Ale jest to dobre. I jeszcze takie coś interesuje. A dokładniej to... Ja chcę się dowiedzieć, z czego, jakiej mapy jest ten mój rakieta. Dobra, kupię sobie to i zobaczymy, ile to będzie miało obrażeń. Dostałem rara nawet. Okej, to jest o wiele lepsze. Czyli to jest Tiger. To z jakiej to mapy będzie? A bo to 9K, dobra, jestem głupi. Czy to pewnie będzie z Volcano? Aku, co on chce jeszcze dać mi? O! GROM. Grom. On mi nadaje teraz dużo tych. Tak przy okazji to chodźmy sobie do Nuke Indexu. Jeszcze 10 nuków. To wiecie co? Zróbmy to w ten sposób. Kupujmy sobie te właśnie randomowe. Homing. Kupmy sobie random. 3, 4, 5. Nie, tu ja mam już Tigera. Nieważne. 5 cały czas. Chyba to już otwierałem. Miałem Skunksa. Lion. To kosztuje już nie dużo. No, mam już miejsca. Tak. A bo wiecie co? Po co ja tak robię? Chodźmy do tego Shiny Machine, ale to jeszcze chwilkę. Nuke Index, jeszcze 6 potrzebuję. Shiny Machine.
Naprawdę się nie udało. Oh god. Uda się? Nie. Nie udało się. Udało się. 55%. Udało się. Nie udało. Nie udało i skończyłem się gemy. Dobra, beach. Gemy sobie trzeba zbierać. Dostałem kolejną rangę. Okej. <clears throat> Okej, już prawie mam 10 milionów. Stać nas na kolejną mapę. Tak. No tak. 30 milionów kosztuje kolejna mapa. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie dać łapkę w górę, subskrypcję. No i do zobaczenia. No i cześć!